No nie wiem, co powiedzieć. Dawno takiej ilości jedzenia do wyrzucenia nie widziałem. A tutaj tam standardowo rzodkiewki, cukinie, owoce, pomidory, pomidory, ogórki, pieczarki, cały karton ziemniaków. A słuchajcie, tego nawet tam jakieś porzeczki, pietruszki, a chleba, pieczywa od groma. To jeszcze nic. Arbuz, pomidory, jakieś, jakieś sałatki, pomidorki koktajlowe. Tam znowu ziemniaki, sałatki, kiełki, sałatki, pomidory, banany, winogrona. E, tu kiedyś były maliny, winogrona, kukurydza, porzeczki, kartony sałatek. Wow. Zaobserwuj. No trzeba z tym walczyć. Do następnego razu.